Cześć, nazywam się Marcin Hakemer Fernandez i to ja jestem odpowiedzialny za Wydarzenie X. Pomóż mi pokazać, że w Skierniewicach da się zrobić coś fajnego. Potrzebuję do poniedziałku zebrać 300 głosów, 300 osób, które dołączą do tej imprezy, żeby pokazać, że jest zainteresowanie i żeby to wydarzenie w ogóle mogło się odbyć. To wydarzenie, szkolenie będzie szczególnie wartościowe, jeżeli jesteś przedsiębiorcą albo osobą, która chce dopiero założyć biznes, jakąś firmę. Najedź myszką na guziczek dołącz i go kliknij. Okay? Zaproś swoich znajomych. Myślę, że nie muszą przychodzić na to szkolenie, ty też nie musisz przyjść, tylko pokaż swoje zainteresowanie. A kiedy powiem Ci o tematyce tego szkolenia, to wydaje mi się, kiedy się wszyscy dowiedzą o tej tematyce, to wydaje mi się, że zabraknie miejsc na sali i będzie super impreza. Okay? Więc jeszcze raz, pomóż mi, dołącz, dziękuję i do zobaczenia.